Na dzisiaj już kończę swoją wideoprezentację. Powiecie mi, po co pokazywałem te swoje oryginalne kolekcje gier? Po to, żeby się kozaczyć, że mam tyle wspaniałych gier? Nie. Ta prezentacja była po to, żeby was odciągnąć od ściągania nielegalnych oprogramowań gier. Chcecie mieć potem problemy z prawem? Mieć na głowie policję, sąd, siedzieć w więzieniu, zapłacić karę wielkopieniężną za łamanie praw autorskich. Nikt by tego by nie chciał. Tylu nieprzyjemności. A kupując oryginały, sporo zyskujemy. Możemy zagrać w multiplayerze, rejestrujemy sobie klucze do stron producentów gier. Możemy do każdej, przypuśćmy, gry otrzymać wspaniały, miły upominek i wiele miłych rzeczy. A co, jeśli ściągniemy grę? To, że raz nie zagramy sobie w multiplayera, nie zarejestrujemy kluczy i innych wspaniałych rzeczy nie możemy zrobić, jeśli się piraci. I moja dobra rada? Nie ściągaj, graczu, śmierdzącego pirata.